Witam ponownie na moim kanale. Dzisiaj przyrządzę placek po zbójnicku. Placek po zbójnicku ma różne nazwy. Mówią na to plinca kaszubska, placek cygański. Zajrzę do ściągawki. Placek po węgiersku. Jest to zwykły, sporych rozmiarów placek ziemniaczany i do tego gulasz wołowy. Biorę się za robotę. Mam tutaj ładną wołowinkę, pokroję ją na kawałeczki, tak mniej więcej półtora centymetra na półtora centymetra. Pokrojone w ładną kosteczkę i teraz pokroję sobie cebulę. Uwaga na palce, już się dzisiaj ciachnąłem. Płytę odpalam na full. Trochę oleju i cebulę będę podsmażał na złoty kolor. No coś mi się tu zaplątało. O, dobrze jest. Cebula się smaży, a ja w tym czasie popruszę sobie wołowinkę mąką owsianą. Nie używam mąki pszennej. Podsmażoną cebulę przekładam do mniejszego rondelka. Dolewam jeszcze odrobinę oleju i będę podsmażał mięso. Ono musi być tak dobrze podsmażone. Skwierczy wesoło. To musi być naprawdę dobrze podsmażone. Całość przekładam do mniejszego naczynia, w którym jest cebulka podsmażona.
Dodam przeciśnięty czosnek przez praskę. Tak mniej więcej trzy ząbki. Pieprz zmielę w moim wspaniałym tureckim młynku, najlepszym na świecie. Tak mniej więcej pół łyżeczki pieprzu. Doleję odrobinę wody. Oczywiście nie można zapomnieć o soli. Na początek dam jakieś pół łyżeczki soli. Potem zobaczymy. No i całość się będzie dusiła przez mniej więcej dwie godziny, a może i dłużej. Wołowina musi być bardzo, bardzo miękka. Po mniej więcej godzinie dodam łyżkę słodkiej papryki mielonej. No i jeszcze godzinka, tak pi razy oko, a ja sobie w międzyczasie przygotuję ciasto na placek ziemniaczany. Cebulkę zmiksuję na pył. Ziemniaki utrę na małych takich oczkach, właśnie na tych. No i co dalej? Do ziemniaków dodałem cebulkę. Użyłem dwóch cebul. No i teraz całość wywalę na sitko, aby się pozbyć nadmiaru wody. To będzie tak obciekało z pół godziny. Mięso perkocze już od półtorej godziny, ale jeszcze nie jest gotowe. Przed chwilą próbowałem. No myślę, że tak jeszcze z godzinkę. Przecież to wołowinka to musi się dłużej gotować. A ja się zabiorę za ciasto na placek. Tu się zebrało sporo wody. Wyleję ją. Ale na dnie jest sporo mąki ziemniaczanej. Więc tą mąkę zgarnę i wrzucę do ciasta.
Dodam dwa jajka, pieprz, pół łyżeczki pieprz, sól, taką płaską łyżeczkę. Pod karą śmierci nie dodawać mąki pszennej, bo wyjdzie nie placek, nie plinca, tylko gniot. Wszystko mam już gotowe do obiadku sobotniego. Gulasz niedługo będzie gotowy, a ja jeszcze postanowiłem zrobić dzisiaj surówkę. Surówkę z selera, z marchewki i z jabłka. Dodam trochę cukru, śmietany i będzie wspaniała surówka. Trochę sporo tego wyszło jak na obiad dzisiejszy dla dwóch osób, więc połowę sobie odłożę i będzie na jutro, a kto wie, czy nie na pojutrze albo dalej. No, jeszcze trochę. Zapakuję próżniowo i może leżeć nawet i tydzień w lodówce. Odrobina cukru. Śmietanę dodam na końcu. No i ostatni etap dzisiejszego gotowania. Smażę placki ziemniaczane. Takie dosyć duże te placki muszą być. Usmażyło się i na wierzch nakładam mięsko. I tak wygląda dzisiejsze moje gotowanie. Placek ziemniaczany z gulaszem wołowym i z surówką.
I to na dzisiaj byłoby wszystko. Do zobaczenia w następnym filmie. Pragnę tylko powiedzieć, że mojej żonie bardzo placek smakował. Dziękuję.